Szady buk.
5 września.
Sarni Dwór.
Przyjdź, zobacz, zatańcz!
Zapraszamy!
To bëłë nôbëlniészé zabawë tu w pòwiece kartësczim. Mòje sostrë, përznã starszé òde mie, to nie bëło sobòtë, żebë òb lato, żebë nie jic na zabawã do Szadégò Bùka. Lëdze szlë piechti, na kòłach, chto miôł mòtor, na mòtorach. Spòtikelë sã tam lëdze z rozmajitëch strón.
No właśnie.
Ale oni tam w ogóle w 80.,
70. latach oni go posadzili.
Podobno jeszcze tam 10, 15 lat temu było widać jakieś cegły, bo ten buk, jak on już próchniał, to w środku oni uzupełniali jakby tam cementem i cegłami to, nie? Żeby on się tam trzymał, nie? I tutaj podobno ten mój podleśniczy widział te cegły, ale teraz no tu już szukaliśmy i kurczę, nie ma, nie?
Ciekawe.
20 lat tam się imprezy odbywały różne, taneczne.
Posadzimy swojego buka.
I posadzimy jakby Na nowo, odnosząc się do starej historii.
na nowo. Tak.
Że my też możemy stworzyć naszą wspólną historię, dlatego posadzenie tych pięciu nowych szadych buków, które się kiedyś zrosną, będą Szadym Bukiem, pokażą, że my też stworzyliśmy na podstawie dawnych korzeni swoją nową historię.
Nikogo więc nie dziwiło, że potańcówka miała być w lesie. W niedzielę o wyznaczonej porze na polanie przy drodze z Somonina do Chopowa zgromadził się spory tłum. W większości były to małżeństwa, ale nie brakowało też i młodzieży. Na podwyższeniu przy kilku młodych bukach usadowiła się orkiestra.
Dlaczego Szady Buk? Szady Buk kojarzy mi się zawsze z zabawą.
Wydaje mi się, że jeżeli damy taką możliwość innym, możliwość i miejsce spotykania się, to ludzie z tego skorzystają.
Myślę, że właśnie na budowaniu tej, odtwarzaniu tej starej historii, tych starych zwyczajów, tej tradycji możemy bardzo dużo zbudować.
Ja angażuję się i swoją osobą chcę zachęcić inne osoby do tego, żeby również się angażowały do takiej pracy społecznej i działały na rzecz swoich małych, lokalnych społeczności.